Hyvää huomenta.
Dobrze to powiedziałem?
To zależy, co chciałeś powiedzieć.
Depends what you want to say.
Chciałem powiedzieć
<laughs> I wanted to say dzień dobry in Polish, so good morning.
dzień dobry.
Hyvää huomenta?
Tak, jakoś tak, dziękuję.
Yeah, thank you. But I mean, it's afternoon now.
Co prawda już bardziej popołudnie, ale ma to jakiś sens.
My Finnish is not perfect. What about your Polish?
Mój fiński nie jest najlepszy, jak z twoim polskim, cokolwiek?
Anything?
Nie.
Dzień dobry? <laughs> Okay.
Okej, wiem, że nie jesteś fanem wywiadów.
I know that you are not a fan of interviews.
Wiem, że kiedyś powiedziałeś, gdyby nie dziennikarze, to świat Formuły 1 byłby idealny.
I've read somewhere that you said that F1 would be a paradise without journalists, but I will try my best.
Obiecuję się więc postarać.
And let's start cycle.
Zacznijmy od tego, że dla przeciętnego Polaka, kogoś z mojego pokolenia, fiński sport to 3 nazwiska.
F1. For a Polish man of my age, my generation, there are three famous Finnish sportsmen. It's Raikkonen, Ahonen, and Litmanen. You know any of them?
Miałeś okazję ich poznać?
Yeah, I mean, I met them both, and obviously, but I wouldn't say that I really know them.
Tak, obu poznałem. Choć nie mogę powiedzieć, że ich świetnie znam. Finlandia to mały kraj, tu łatwo na siebie wpaść, po prostu.
Obviously, I think Finland is a small country.
Were you a fan of football or ski jumping?
A byłeś fanem piłki albo skoków narciarskich?
No, I played football, but for a little bit when I was very young.
Nie, choć w piłkę jako dziecko grałem.
But I wouldn't say that I'm like when there's a big matches,
Ale nie powiedziałbym, że jestem wielkim fanem. Jasne, kiedy są duże mecze, to siądę przed telewizorem.
World Cup or something, I watch football. But ski jumping, I think everybody watches since they were young from TV, and it's been a big sport.
A skoki narciarskie w moim kraju ogląda każdy. Od dziecięcych lat, w telewizji, na żywo. To był kiedyś nasz wielki sport, szkoda, że tak podupadł.
Unfortunately, not let's say not in lately, in not been doing so well.
Ale i tak dalej śledzimy, znamy nazwiska.
But you know, it's yeah, it's you know the names. So.
I've read somewhere that you even ski jumped once.
Przeczytałem gdzieś, że raz skoczyłeś na nartach, prawda to?
Is it true?
No.
Nie.
On a small hill, no?
When I was younger, I wanted to do it, and but maybe one day I try.
Ale kiedy byłem dzieckiem, to chciałem zostać skoczkiem.
Always would be nice to try it, just to
Ale nigdy nie skoczyłem. Może kiedyś.
You remember?
how it feels. But I haven't done it, so
Zawsze byłem ciekawy, jakie to uczucie.
Ahonen zawsze walczył z Małyszem, pamiętasz?
Ahonen was always fighting with Adam Małysz, it was You remember Małysz with mustache, yeah?
Małysz, ten z wąsem?
good jump.
No pewnie, dobry skoczek.
Good jumper. And back to football, Finnish team will now play at Euro Championships.
Świetny skoczek. A wracając do futbolu, reprezentacja Finlandii zagra teraz w Mistrzostwach Europy. Wybierzesz się na
Yeah,
You plan
jakiś mecz?
first time.
to see some football matches?
Nie mam żadnych planów, ale jak będzie w telewizji, to pewnie obejrzę.
No plans, but if it's on TV, might be so.
Okay. Kimi, let's go back to F1 and talk a little bit about Robert Kubica, because probably you've seen how popular is he here in Poland.
Dobrze, Kimi, przejdźmy do Formuły 1 i porozmawiajmy trochę o Robercie Kubicy, bo chyba zdążyłeś się przekonać, jak bardzo jest tu w Polsce popularny.
Were you amazed by the crowd today, by Polish president entering the presentation?
Zaskoczyła cię publiczność? Zaskoczył polski prezydent na prezentacji?
I don't think that I would say I'm amazed.
Nie, nie jestem zaskoczony. Chyba się nie mylę, ale Kubica to pierwszy i ostatni Polak w Formule 1.
I mean, it's quite normal he's here. There's not
Więc nie jestem zaskoczony jego popularnością.
first, I guess, from Poland, and it's, you know, I'm not really surprised that he's popular.
Bardziej bym był zaskoczony, gdyby nie był popularny.
I would be more surprised if he wouldn't be popular here.
Ale widać, że to wielka sprawa dla polskich fanów, a dla naszego zespołu duża rzecz, że mamy Polskę na pokładzie.
So, you know, it's obviously it's a big thing for Polish fans.
Tak, to bardzo miłe.
You remember the first time you've heard about Kubica?
Pamiętasz, kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Kubicy?
No, but those we race against each other, obviously last year, but probably more closely before.
Nie, ale pamiętam, ile razy ze sobą walczyliśmy na torze. Mniej oczywiście w zeszłym roku, ale kiedyś to była ostra rywalizacja.
So yeah, I don't remember. So.
No to znów, znalazłem twój cytat z 2007 roku, kiedy zostałeś mistrzem świata.
Again, I found your quote from 2007. You were world champion then, and you said, if it's true, because you know what journalists can do, I think that Kubica is the star of this season, one of the stars.
Powiedziałeś wtedy, jeśli to prawda, bo znasz dziennikarzy, powiedziałeś, myślę, że Kubica to jedna z gwiazd tego sezonu, to nie ma znaczenia, że nie stoi na podium, to dopiero jego pierwszy pełny sezon i pojechał kilka znakomitych wyścigów.
It doesn't matter that he's not on the podium. It was his first full season and he's had some amazing races. He will be a world champion one day.
Kiedyś zostanie mistrzem świata.
You really had such an impression when he was entering F1 that he may be a big, big star?
Naprawdę uważałeś, że to będzie taka wielka, wielka gwiazda?
No, I think he was doing very well, and like in F1, you know, the cars, whatever cars you have dictates the end result a lot, but it was very strong, and unfortunately he had his accident, and it kind of ruined plans a bit.
Wszyscy widzieliśmy, jak dobrze mu szło. Kto zna formułę, wie, że najwięcej zależy od samochodu, ale po Robercie było widać, że jest bardzo szybki. Niestety miał ten wypadek, który pokrzyżował te plany, ale bardzo się ucieszyłem, gdy znów go zobaczyłem.
But I'm very happy last year to see him back, and actually when he was testing and for Renault, and very happy to see that
Najpierw jak testował dla Renault, a potem gdy dokonał tego wielkiego powrotu do ścigania. Niestety rok temu miał bardzo słabe auto, ale i tak dokonał czegoś wielkiego.
he was nice to get him back.
Wielu ludzi w Polsce nie rozumiało tych rajdów, gdy miał ważny kontrakt w Formule 1.
Many people in Poland did not understand him rallying. While having a contract in F1, you probably did realize because
Tobie pewnie łatwiej było zrozumieć Kubicę.
Yeah, I did rallies in 2009.
Tak, ja sam ścigałem się w rajdach w 2009 roku.
so you understood him.
Czyli wiesz, po co on to robił.
Then yeah, I think it's hard to, it's easy to say afterwards,
Oczywiście. Wiesz, po szkodzie zawsze jest łatwo być mądrym i komentować, że ktoś jest głupi, bo zrobił to i tamto.
give a comments that it's stupid to do this or that, but they don't understand the big picture, and you know, it's.
Ale ludzie nie widzą całego obrazka.
It helps the driver to try
Rajdy pomagają kierowcy
I
something different.
wyścigowemu?
always felt that I think it's a shame that teams are so much restricting people doing other things, because I think it would only be good for them and for fans of F1, I think generally.
Tak. To wielka szkoda, że zespoły tak rygorystycznie zabraniają nam próbowania innych rzeczy. Bo myślą w tym momencie tylko o sobie, może jeszcze o fanach samej formuły.
But I always felt that it was beneficial.
Ale ja zawsze uważałem, że korzyści z rajdów są duże.
Yes, it's a different driving, but it teaches you different things also.
To inna jazda, uczy cię nowych rzeczy.
And I was a few years away from F1, but I was doing rallies in that time, and I always felt that it was very easy to come back, because I think it's much more difficult rally than F1, because in there is so many things that happens, and changes quickly in F1.
Sam byłem kilka lat poza Formułą 1, ale w tym czasie ścigałem się właśnie w rajdach i powrót do formuły był dla mnie łatwy. Rajdy są dużo trudniejsze niż formuła. Tam jest mnóstwo rzeczy, które mogą się zmienić, wszystko dzieje się szybko, a w Formule 1 każde okrążenie jest w zasadzie takie samo.
Like every lap is more or less same.
Okej, zaczyna padać, coś się zmienia, ale potem przez jakiś czas znów jest powtarzalnie.
It starts raining, it changes, but then it kind of stays very similar.
A w rajdach każdy zakręt jest inny, nawierzchnia co chwilę się zmienia.
In rally, every corner is different, every conditions you go towards the new things all the time.
Więc myślę, że można się tam dużo nauczyć.
So I think it teaches you a lot, and that's why Robert was easy to come back in F1 and driving.
Dlatego i Robert mógł łatwiej wrócić do Formuły 1, bo ścigał się w rajdach. Okej, zmieniasz sport, to jest co innego, ale najtrudniej byłoby wrócić, gdyby przez 2 albo 3 lata nie robił nic, a tak wciąż się uczysz.
It wasn't kind of, this is slightly different because again you change the sport, but it wasn't like if I didn't.
I'm asking a lot about Kubica because
Pytam cię tyle o Roberta, bo nie wiem, czy wiesz, ale na początku jego kariery w Formule 1 byłeś takim talizmanem.
you were his lucky charm at the beginning of his F1 career.
Wszystkie trzy pierwsze miejsca na podium, Monza 2006, Malezja 2008 i Bahrajn 2008, ty też z nim tam byłeś.
All three first podiums for Robert at Monza 2006, Malaysia 2008, and Bahrain 2008. You were there with him.
All right, okay.
Okej, a jeszcze wygrał dzięki mnie.
And I didn't when he won.
Yeah.
You know, there was a crash that took me out
Bo był wypadek, który mnie wyłączył z walki.
Dokładnie to miałem powiedzieć.
of the so
That's what I wanted to say.
Kanada.
When he won in Canada,
yeah, but no, yeah, but it's, well, I didn't know how many, obviously, over the years, I don't remember the result.
No tak, tych wszystkich wspólnych podiów nie pamiętam. Za dużo lat minęło, ale Kanady nie zapomniałem.
That one I remember, so, you know.
what's the relationship with him now?
Jaką macie relację teraz?
After a few days, probably.
Yeah, good. Obviously, it's early days still, and he joined the team, and we see each other a few times.
Jest dobrze, to dopiero początek. Niedawno przyszedł do drużyny, ale przecież znamy się tyle lat.
I'm sure you know, we know, let's say we know each other a bit from the past.
Na pewno dobrze, że pojawia się ktoś ze świeżym spojrzeniem.
So I think it's good to have a fresh look on things and different views.
Nowi ludzie, nowe opinie, a nawet podobne opinie, ale od kogoś z zewnątrz.
More people get different views or the same view, but it's just, I think it's helping us as a team, and it's good that he can drive the car a few times, and he's gonna work a lot in simulator to get it up to speed.
Myślę, że Kubica bardzo nam pomoże, że kilka razy poprowadzi samochód, że wykorzysta swoje doświadczenie w symulatorze, żeby dać nam trochę więcej szybkości.
So it's a beneficial.
Na pewno będzie atutem.
Some say there are a lot of similarities between you, because you are only two guys in F1 that can blast their team.
Niektórzy mówią, że jesteście z Robertem do siebie podobni, a przede wszystkim jesteście jedynymi ludźmi w formule, którzy są w stanie zrugać swój zespół.
No, I don't know.
No nie wiem, może.
Yeah.
Probably.
Old school, more old school guys.
Może?
Tak, jesteśmy ze starej szkoły.
Okay, Kimi, you are famous also for your, not only for your results, but also for your radio talks.
Jesteś słynny nie tylko za sprawą swoich wyników, ale też z rozmów przez radio z inżynierami.
For example, leave me alone, I know what I'm doing.
Na przykład, zostaw mnie w spokoju, wiem, co robię.
I know what I'm doing.
Dlaczego jesteś taki niemiły dla inżynierów?
Why are you so harsh for your engineers?
I don't think it's harsh. I mean, if they hear the whole thing and understand, or maybe if they would understand behind it, it's easy to make it sound always very bad in the radio.
Nie uważam, żeby to było niemiłe. Ważne, by zrozumieli, o co mi chodzi. No i fajnie, gdyby usiedli na moim miejscu i spróbowali odszyfrować te zgrzyty, które od nich dochodzą przez radio.
Like, I think, that's why not that many people anymore talk in the radio than used to, because they kind of, I think it's a shame because they sometimes cut.
Dlatego wolę, żeby mówić do mnie jak najmniej. Zresztą uważam, że to trochę bez sensu. W telewizji słychać po pierwsze dużo wyraźniej, po drugie w zupełnie innym momencie, niż cała rozmowa się odbyła.
First of all, it comes always with a delay that the car is not where actually the whole talking was. So sometimes it looks really,
Miscontext.
Wyrwane z kontekstu?
yeah, and it looks really wrong because the car, you kind of driving normally and then you get the radio message that it's happened like half a lap earlier, and often they cut it.
Tak, to czasami wprowadza w błąd, bo samochód jedzie całkiem normalnie, a widz słyszy wymianę zdań sprzed połowy okrążenia. Często też te wypowiedzi są mocno pocięte, żeby budziły emocje.
If they would cut off radios from F1, would the results be different?
Gdyby wyeliminować radia z formuły, wyniki byłyby inne?
I doubt it really.
Nie, wątpię.
There's always gonna be ways of doing things, and in the past it worked out okay with the pit boat, so
Do wszystkiego można się dostosować. Zresztą w przeszłości wiadomości pokazywano nam na planszach,
Yeah.
I doubt it
więc sposób by się znalazł.
But I thought about the
would.
Myślę, że to jednak premiowałoby kierowców z większym doświadczeniem i pewnością siebie.
drivers. It would benefit the drivers with more self-confidence and
I think it would maybe, but then, everybody can learn to live without the radio, and I think they'd appreciate it after a while.
Możliwe, ale my się wszyscy szybko uczymy. I do braku radia też wszyscy by się błyskawicznie dostosowali.
So
Wracając do mnie.
it sounds sometimes harsh, but also people don't realize that when you're driving and there's other things to do, and it's not like you hear it like we talk like this.
Może czasami brzmi jak gbur, ale ludzie sobie nie zdają sprawy, że ja wtedy muszę być w pełni skoncentrowany, robię kilka innych rzeczy, słyszę znacznie gorzej niż ciebie tutaj.
yeah. Or I hear it in
Sometimes the
Słyszysz gorzej niż my w
front of
radio is bad, and
telewizji.
Tak, jakość jest czasami fatalna, dlatego czasami krzyczę, bo jest szansa, że lepiej zrozumieją.
you better shout it because it's better chance that they get it than not, because, you know, I try to be polite and say sorry, and it's not gonna work <laughs> in this business.
Nie będę się starał być super miły, nie będę przepraszał, że żyję.
And I think all the guys, like I speak to my engineer, and doesn't matter how I shout there or say, he knows it's not personal, and because
Nie, to nie działa. To robota. I myślę, że wszyscy goście, z którymi pracuję, to wiedzą. Wiedzą, że to nic osobistego, jeśli na nich krzyknę.
Wciąż cię lubią?
all the things And you know, that's a part of the game.
Wiedzą, że dookoła dużo się dzieje.
So.
To część gry.
Kimi, depending on the situation in Asia, Vietnam and China, probably it will be July, Austria or Silverstone, when you will break the record.
Kimi, w zależności od walki z wirusem i sytuacji w Azji, Wietnamie i w Chinach, to może przypaść na Austrię bądź Silverstone, ale wiesz, że zaraz pobijesz rekord, wiesz jaki?
You know which record.
Yeah, well,
Or not?
Tak.
Czy nie?
I have no interest on <laughs> that.
No?
To nie jest ważne.
I'm not here because the record.
Nie jestem tu dla rekordów.
So, yeah, I mean, I don't think it feels that many races.
Nie mam zresztą wrażenia, że za mną już tyle wyścigów.
Rubens Barrichello had 322 races and you are 10 short of that.
Tak, Rubens Barrichello pojechał 322 wyścigi, tobie brakuje 10.
I didn't know even how many, but I think it's, yeah, it doesn't feel like that many races for me.
Nawet nie wiedziałem ilu. Nie czuję, że już tak wiele tego było. Może jak będę starszy, jeszcze starszy, może wtedy to docenię.
Maybe when I get a bit more older from <laughs> what I'm now, maybe I appreciate those things a bit more, but right now it's just number for me.
Na razie to dla mnie tylko liczba.
So
You just turned 40, another number, and it was Max Verstappen.
No to kolejna liczba. Skończyłeś właśnie 40 lat.
I listened to a podcast with him a few years ago, and he was asked when is the right time to finish, and he said that he thinks that 35 is the moment you start losing reflexes, passion.
Niedawno słuchałem rozmowy z Maxem Verstappenem. Powiedział w podcaście, że wydaje mu się, iż 35 lat to mniej więcej wiek, w którym kierowca traci refleks, trochę się wypala. Ty się pewnie nie zgadzasz.
Of course, you don't agree.
I don't feel it like that.
Mnie to jeszcze nie dotknęło.
I'm sure there's point that things get more difficult, but
Fakt, na pewno przychodzi wiek, kiedy coś się traci. Ale naprawdę nie czuję, żeby coś się we mnie wypaliło, coś się zmieniło.
so far I wouldn't say, I don't feel that something has, some of it changed, and maybe it happens this year, <laughs> hopefully not, but for sure, if I would feel that I'm not capable of doing what I expect from myself, I won't be here and wasting my time plus anybody else's time.
Może to się zdarzy w tym roku. Oby nie. Na pewno, jeśli tylko poczuję, że nie jestem już w stanie robić tego, czego sam od siebie wymagam, to nie będę marnował ani swojego, ani niczyjego czasu.
So,
Frederic Vasseur just told the same, that because I found a quote from him that Kimi will race as long as he wants.
Frederic Vasseur właśnie mi to potwierdził, bo kiedyś powiedział, Kimi będzie jeździł tak długo, ile będzie chciał, a teraz mówi, tak, bo wiem, że Kimi powie stop wtedy, kiedy to będzie zasadne.
And Frederic said, yes, I said it because I know that Kimi will stop whenever he feels he needs to stop.
yeah, I mean, I have other things to do in life and family, and I don't think it's right first of all for myself, but also for the team and all the people to be careful if you don't feel that you're interested or you cannot do the job.
Tak, ja naprawdę mam co robić w życiu. Mam rodzinę. To by było nieuczciwe w stosunku do nich, do mojej drużyny, do wszystkich ludzi dookoła. Gdybym jeździł bez końca, bez przekonania. Na pewno będę pierwszą osobą, która poczuje, że czas zostać w domu.
No to ostatnie pytanie.
Last question, 2020.
Rok 2020.
What are your feelings before the season and after the first test?
Jakie masz odczucia przed sezonem i po pierwszych testach?
Of course, topping the second day in Barcelona was nice, but does it tell us anything?
Oczywiście najlepszy czas drugiego dnia to była miła rzecz, ale czy to nam coś mówi?
No, I mean, the testing times, we said it for years and years since I've been in F1.
Nie, to tylko czasy testów. Mówię to od kiedy jestem w Formule 1.
It makes absolutely zero difference where you are in a few times, but you know, we do our own schedule, who knows what the others are doing, and we don't know as a racers where we are against them than maybe you guys watching from the outside.
To nie ma żadnego znaczenia. Zero przełożenia. My jedziemy swoim własnym programem, nie mamy pojęcia, co robią pozostałe zespoły. Jako kierowcy nie jesteśmy w stanie porównać się do innych. Prawdopodobnie wy widzicie więcej w telewizji. Przekonamy się w Australii, po kwalifikacjach, gdzie jesteśmy.
So we'll find out in pretty soon in Australia after qualifying where we are, and the first two races will really tell where you kind of slot in.
A pierwsze dwa weekendy sezonu dadzą pełniejszy obraz. Nam podczas testów zostaje konsekwentne podążanie wytyczonym programem.
So
To jest najważniejsze, dobrze wykorzystać czas, a nie to, czy mamy pierwszy czy ostatni czas okrążenia.
we keep doing our own things and this week in testing and try to learn from the car and try things, and if we are first or last or wherever we finish, then the lap times and come end of the test, it doesn't matter.
To nie ma znaczenia. Kluczem jest uczenie się bolidu, bo czasu na testy nie ma wiele.
As long as we feel good about what we did and we learn the maximum we can.
To, co mnie cieszy w tym momencie, to, że samochód jest stabilny, bezawaryjny. Dobry znak przed kolejnymi testami.
So this is a very limited amount of
Thank you. It wasn't that bad.
Dziękuję, Kimi, nie było chyba tak źle.
No, it's okay.
Nie, ale i tak wolałbym być gdzie indziej.
I still would be rather somewhere else.
If you need ski jumping lessons, we have good coaches in Poland.
Jeśli potrzebujesz lekcji skoków narciarskich, to mamy dobrych trenerów.
Yeah, you guys do very well.
Tak, wiem, że wam dobrze idzie.
So, you know, it's dominating the ski jumping lately.
Wciąż dominujecie.
So.
Kiitos. Dziękuję. Thank you.
No.